Muchy się pchają w kolejkę, by straszyć, aż nudnym się stało, by robić to wciąż. Żywy nie cygor, bo ma jak na tacy rozrywkę za światów, dzień w noc i czas świąt.
Aktywność i działanie. Takie są główne założenia Tygodnia Aktywności. Podczas niego celebrowana jest idea wolontariatu i aktywności obywatelskiej.
Tydzień Aktywności jako impreza, która jest organizowana już po raz kolejny, jest niezwykłym wydarzeniem. Niezwykłym przede wszystkim pod tym względem, że jest zaangażowanych w jego organizację wielu partnerów, zarówno instytucje publiczne, jak i organizacje pozarządowe. To jest właściwie ewenement, że potrafimy się w tym gronie dogadać, wspólnie coś zrobić i że są to wydarzenia, które trwają cały tydzień i tak naprawdę zajmują one całe dnie poszczególnych dni tygodnia aktywności.
Jak ważny był to rok dla różnych organizacji pozarządowych, pokazała Gala Obywatelska zorganizowana przez Urząd Miasta w Teatrze Lalek Pleciuga.
Bardzo wiele ciekawych inicjatyw było w roku dwa tysiące trzynastym. Bardzo wiele wydarzeń powstało dzięki tym inicjatywom, tak jak właśnie można było zobaczyć na gali. Te wydarzenia były kolorowe, fajne, świetne. Tak naprawdę chyba był to dobry rok, no co tu będę dużo mówił.
W części artystycznej kilka barwnych anegdot z życia teatru zaprezentował Michał Janicki, który przypomniał takie postacie jak Stefania Grodzieńska czy Hanka Bielicka. Poza tym śpiewali piosenki debiutujący młodzi wokaliści związani z teatrem kameralnym.